W dzisiejszym odcinku m.in. Black Myth Wukong wciel się w przeznaczonego i rusz ku wyzwaniom oraz niezwykłym przygodom, by odkryć tajemnicę wspaniałej legendy. Tiebreak zostań numerem 1 światowego rankingu w oficjalnej grze tenisowej ATP i WTA. Wild West Dynasty, mocno krytykowana przez społeczność gra, wychodzi z wczesnego dostępu. Sid Meier's Civilization 7, zapowiedź kolejnej odsłony jednej z najbardziej znanych strategii turowych. Transport Fever 2, jedna z lepszych moim zdaniem gier strategicznych, doczeka się kolejnego i niestety już ostatniego dużego update'u. A na koniec tradycyjny przegląd najlepszych moim zdaniem promocji na Steam oraz darmówki z Epic Games Store. Dobry dzień wszystkim, z tej strony Adam, a to kolejny odcinek z serii Prosto z pieca. Ostatni tydzień upłynął oczywiście pod znakiem premiery Black Myth Wukong oraz ogłoszonej na niedawno zakończonym Gamescomie przyszłorocznej premiery Sid Meier's Civilization 7, najnowszej odsłony jednej z najlepszych, jeśli nie najlepszej strategii turowej. Można więc powiedzieć, że świat gamingu budzi się już po wakacyjnej przerwie i z mocnym przytupem wkracza w nowy sezon. W cieniu tych tytułów swoją premierę pełnej wersji miał także Wild West Dynasty, który po wydaniu we wczesnym dostępie stał się jedną z najbardziej krytykowanych gier na Steamie. Powiem także o The Callisto Protocol, świetnej grze science fiction, która jest do zdobycia całkowicie za darmo. Ruszajmy więc z pierwszą premierą. Who is Abby to wciągająca gra narracyjna, która łączy eksplorację z interaktywnymi łamigłówkami, oferująca 8 rozdziałów relaksującej zabawy. Tom, brat zaginionej Abby, nie ufając władzom, samodzielnie wyrusza na jej poszukiwania. Z każdym rozdziałem tajemnica pogłębia się, przybliżając do odkrycia prawdy o zniknięciu Abby. Gra przenosi gracza do starannie zaprojektowanych, szczegółowych środowisk, w których każdy element może być kluczem do rozwiązania zagadki. Każda lokalizacja odkrywa nowe szczegóły, które pomagają w odkrywaniu fabuły. Interakcja z setkami przedmiotów i dokładna eksploracja są kluczowe do postępu w grze. W miarę jak Tom odkrywa osobiste przestrzenie Abby, stopniowo poznaje historię jej zniknięcia. Dzięki zaawansowanej grafice i dźwiękowi gra oferuje intensywne doznania wizualne i dźwiękowe. Oferuje także pełną personalizację sterowania oraz różne opcje graficzne dostosowujące się do Twojego systemu. Dodatkowo specjalny rozdział muzeum dostarcza dodatkowych informacji i tajemnic, a rozproszone po świecie gry przedmioty zachęcają do dalszej eksploracji i odkrywania sekretów. Who is Abby swoją premierę miał 21 sierpnia. Producentami są Cyberflux Games oraz Gablo Media, zaś wydawcą Rate My Funeral.
22 sierpnia zadebiutował wspomniany przeze mnie Black Myth Wukong. Jest to gra RPG akcji osadzona w świecie chińskiej mitologii i oparta na klasycznej powieści Wędrówka na Zachód. Gracz wciela się w przeznaczonego, który wyrusza na pełną wyzwań podróż, aby odkryć prawdę ukrytą w legendach. Podczas gry przemierzasz fascynującą krainę pełną cudów i tajemnic, eksplorując miejsca znane z powieści i tworząc własną wersję tej epickiej przygody. Napotykasz różnorodnych przeciwników, zarówno tych znanych z legend, jak i nowych, każdy z unikalnymi mocami, które sprawiają, że każda walka jest inna. Rozwijasz swoje umiejętności, ucząc się nowych zaklęć, transformacji i technik walki, dostosowując styl gry do swoich preferencji. Zaklęcia, zdolności i magiczne obiekty odgrywają kluczową rolę w starciach, pozwalając na tworzenie kombinacji, które pasują do różnych sytuacji. Gra kładzie także duży nacisk na odkrywanie historii postaci, z którymi się spotykasz. Każdy wróg i sojusznik ma swoją historię, która odsłania ich motywy i emocje, takie jak miłość, nienawiść, chciwość i gniew. Odkrywając te opowieści, zyskujesz głębsze zrozumienie świata gry, co dodaje emocjonalnej głębi do twojej podróży. Gra już w niecały tydzień po premierze zebrała ponad 300 tysięcy recenzji, z czego 96% jest pozytywnych. Widziałbyś ją u mnie na kanale? Producentem i wydawcą tytułu jest chińskie studio deweloperskie Game Science. Tiebreak, Official Game of the ATP and WTA. Jak już sama nazwa wskazuje, Tiebreak to oficjalna gra tenisowa ATP i WTA, w której powalczysz o miano numeru 1 światowego rankingu, rywalizując przez wiele sezonów z największą plejadą zawodowych tenisistów i tenisistek. Tiebreak to najbardziej realistyczna symulacja tenisa, która oddaje prawdziwą istotę rozgrywki na korcie oraz wyzwania związane z prowadzeniem kariery zawodnika przez cały sezon, obejmujący 90 oficjalnych turniejów i ponad 120 licencjonowanych zawodników. Postacie takie jak Novak Djokovic, Iga Świątek, Rafael Nadal czy Maria Szarapowa zostały odwzorowane z najwyższą dokładnością, co pozwala graczom doświadczyć ich unikalnych technik i strategii. Gra przenosi realistyczne animacje zawodników na nowy poziom, umożliwiając graczom odtworzenie charakterystycznych zagrań takich jak return Djokovicza czy forehand Nadala. W Tiebreak zintegrowano rzeczywiste dane, co pozwala na odwzorowanie wzorców taktycznych graczy na różnych nawierzchniach, wymagając od gracza przemyślanej strategii i dostosowania stylu gry do warunków. W pełni oficjalny kalendarz ATP i WTA umożliwia rywalizację w turniejach Masters 1000, WTA 1000, ATP and WTA 500 i 250, a także kwalifikacje do finałów ATP i WTA. Gracz może prowadzić karierę jako licencjonowany zawodnik lub stworzyć własną postać, rozwijając umiejętności, zdobywając doświadczenie i budując reputację. Dodatkowo tryb Szlem Nowaka Djokovicza pozwala odtworzyć najważniejsze momenty kariery tego tenisisty, oferując rady od mistrza. Tiebreak oferuje również rozbudowany tryb online, gdzie gracze mogą organizować własne turnieje i rywalizować z innymi oraz zaawansowane narzędzia do tworzenia zawartości, pozwalające na projektowanie własnych kortów, stadionów i zawodników, co dodatkowo wzbogaca doświadczenie i angażuje społeczność fanów tenisa. Więcej informacji o tej grze, jak i o wszystkim, o czym mówię w dzisiejszym odcinku, dostępnych jest oczywiście w linkach pod filmem. Twórcą Tiebreaka jest Big Ant Studios, zaś wydawcą studio Nacon. Uwaga, do zabawy wymagany jest kontroler do gier, klawiatura i mysz nie są obsługiwane.
22 sierpnia to dzień, w którym premierę pełnej wersji miał Wild West Dynasty, tytuł obsmarowany przez społeczność graczy jak mało który. Ja osobiście w niego nie grałem, więc oceniać go nie będę. Skupię się jedynie na premierze pełnej wersji i suchych faktach z tym związanych. Dla tych, co nie znają tego tytułu, przypomnę, o co w nim chodzi. Wyrusz na podbój Dzikiego Zachodu i odkryj otwarty świat fikcyjnej Ameryki, gdzie przetrwanie i rozwój zależą od twojej zaradności. Twoim celem jest nie tylko przetrwanie w trudnych warunkach, ale także stworzenie prężnie rozwijającej się osady. Zaczynasz od skromnego domu, który z czasem przekształcisz w serce rozrastającej się społeczności. Musisz przekonać innych osadników, aby dołączyli do ciebie, zarządzać zasobami naturalnymi i ludzkimi oraz dbać o potrzeby wszystkich mieszkańców. Eksploruj rozległe tereny, walcz z żywiołami i dziką przyrodą, a także zadbaj o potrzeby mieszkańców. Zarządzaj surowcami, organizuj transport towarów i twórz przedmioty, które pomogą przetrwać. Twoje decyzje będą kształtować losy osady i jej mieszkańców, a sukces wymaga mądrego planowania i determinacji. Zorganizuj życie w osadzie tak, by każdy miał swoje zadania i mógł przyczynić się do wspólnego dobrobytu. Przemierzaj prerie, odkrywaj nowe osady, poznawaj dziką przyrodę i zdobywaj surowce potrzebne do rozbudowy swojej osady, aby stać się legendą Dzikiego Zachodu. Czy autorzy wyciągnęli wnioski po klapie wczesnego dostępu? Nie wiem, ale widzę, że Wild West Dynasty zaczyna zbierać pozytywne opinie. A ty co myślisz o tej grze? Myślisz, że warto dać jej szansę? Producentem gry jest polskie Moon Punk Studio, a za wydanie odpowiada Topis Productions, znane m.in. z takich tytułów jak Sengoku Dynasty i Medieval Dynasty, również pochodzących z Polski. Dzień później, czyli 23 sierpnia, został wydany Rent a Car Simulator 24, zapowiadany przeze mnie w 25 odcinku Prosto z pieca. Dla przypomnienia, w Rent a Car Simulator 24 rozpoczynasz działalność związaną z wynajmem samochodów. Zaczniesz od wypożyczenia pierwszego samochodu, by z czasem zbudować flotę kilkudziesięciu luksusowych aut. Każdy wypożyczony pojazd przynosić ci będzie dzienny dochód. Pamiętaj jednak, aby podczas wynajmu samochodu sprawdzić dane identyfikacyjne klienta. W tym biznesie nie wolno ufać nikomu. Negocjuj z klientami, modyfikuj i naprawiaj samochody, a w miarę wzrostu dochodów ulepszaj salon i kup większy dom. Jeśli zainteresował Cię ten tytuł, to tak jak mówiłem, gra jest do kupienia od 23 sierpnia. Jej producentem i wydawcą jest Tu Media. I to była ostatnia nowość minionego tygodnia w tym odcinku. Na jedną z nich już możesz zagłosować w kolejnym notowaniu na premierę tygodnia Prosto z pieca. Zapraszam do zabawy. A serię nadchodzących premier rozpocznę od tytułu, który powinien być dostępny już w dniu publikacji tego materiału, czyli 26 sierpnia. Endzone 2 to strategiczna gra o przetrwaniu w postapokaliptycznym świecie, w której budujesz kolonię i próbujesz ocalić ludzkość po kataklizmie. Eksploruj i zaludnij ostatnie nadające się do życia obszary. Los twoich ludzi w tym ponurym i bezlitosnym świecie zależy od ciebie. W Endzone 2 wyruszysz w drogę swoim niezawodnym autobusem, przemierzając Badlandy, niezamieszkalny i zdradziecki teren usiany ruinami, łupami i dodatkowymi misjami. Jeśli ulegniesz ciekawości i zbadasz te obszary, możesz natknąć się na specjalne zasoby, technologie i nowych partnerów handlowych. Możesz też jednak narazić się w ten sposób na śmiertelne niebezpieczeństwo, prowokując katastrofy i ryzykując życiem swoich osadników. Podróżując przez Badlandy natrafisz też na tereny nadające się do zamieszkania, strefy gotowe do zasiedlenia i wydobywania na ich obszarze rzadkich zasobów. Każda strefa może pochwalić się unikalnym zestawem surowców, więc mądrze wybierz następną lokalizację osady i nie rezygnuj na stałe z podróży. Wędzą tu krajobraz i środowisko ulegają ciągłym zmianom, zapewniając zmienne wyzwania na każdym kroku. Zobaczysz, jak burze piaskowe pustoszą otoczenie, a susze wyczerpują zasoby wody, zamieniając twoje strefy w pustynię. To tylko fragment opisu ze Steam. Twórcą gry jest Gently Mad Studios, zaś wydawcą Assemble Entertainment. Monster Jam na komputery graczy trafi 29 sierpnia i jak twierdzą twórcy, przyniesie wiele emocji znanych z prawdziwych wydarzeń na stadionach. Poprowadź kultowe traki takie jak Grave Digger, El Toro Loco, Megalodon i inne, odblokowując kolejne maszyny i zbierając różnorodne barwy. Czeka cię intensywna, zręcznościowa rozgrywka pełna porywających wyścigów terenowych i spektakularnych trików. W trybie freestyle pokaż swoje umiejętności, wykonując szalone skoki, salta i stunty, aby zdominować rankingi i zdobyć tytuł mistrza sztuczek. Rozpocznij karierę w Showdown Tour, gdzie będziesz rywalizować w różnych trybach gry zarówno na stadionach, jak i na dzikich terenach, takich jak piaski Death Valley, lasy Colorado czy lodowata Alaska. Zmierz się z nieprzewidywalną naturą i przetrwaj burze piaskowe, nawałnice oraz śnieżyce. Monster Jam Showdown oferuje mnóstwo trybów gry, od klasycznych wyścigów po emocjonujące pokazy w trybach Best Trick i Extreme Freestyle. Podejmij wyzwanie, opanuj wszystkie rodzaje rozgrywki, rozwijaj swoją karierę i rzuć wyzwanie znajomym, także w trybie podzielonego ekranu. Twórcą i wydawcą Monster Jam jest Milestone. Już za niecały tydzień obchodzić będziemy rocznicę wybuchu II wojny światowej. Nie wiem, czy to z tego względu, czy może jest to zbieg okoliczności, ale 3 dni przed tą datą, czyli 29 sierpnia, swoją premierę będzie mieć dodatek do Panzer Corps 2 o nazwie War Stories Fall of Poland. Tak czytamy w opisie. W roku 1939 nad horyzontem znów zaczęły zbierać się burzowe chmury wojny. Po raz pierwszy w Panzer Corps 2 nie rozegracie inwazji na Polskę z perspektywy Wehrmachtu. Nadszedł czas, by doświadczyć tej kampanii oczami Polaków. Fall of Poland to wciąż kampania w stylu Panzer Corps 2. Gracze mogą spodziewać się tej samej rozbudowanej i dynamicznej rozgrywki, którą pokochali w dniu premiery gry. Nie zabraknie tu zarządzania armiami, ulepszania wyposażenia, przydzielania bohaterów czy emocjonujących turowych walk, ale War Stories doda do sprawdzonej receptury coś ekstra. Przejmij pełną kontrolę nad polem bitwy. W tej kampanii nie ma jednostek alianckich kontrolowanych przez SI, A siły pomocnicze są ograniczone do minimum, pojawiając się tylko w formie specjalnych jednostek, takich jak pola minowe i umocnienia. Możesz również wyłączyć limit tur, by grać we własnym tempie. Wszystkie główne jednostki rozwijają się z tobą pod warunkiem, że przetrwają starcia z Wehrmachtem. Kluczowe postacie są teraz twoimi najważniejszymi jednostkami pomocniczymi na polu bitwy. Ich przeżycie zależy od ciebie, ale ich utrata uniemożliwi postępy w kampanii. Fall of Poland oferuje także nowe materiały dla frakcji polskiej, w tym portrety generałów, portrety bohaterów i medale dla jednostek. Więcej szczegółów poznasz z opisu na Steamie. Twórcą jest Flashback Games, a wydawcą Slitherine Ltd. Chyba każdy gracz na świecie zna tę markę. Nawet jeśli nie interesują Cię strategie turowe, to na pewno słyszałeś o serii Sid Meier's Civilization. A jeśli jesteś fanem strategii, to na pewno już czekasz albo od tego momentu będziesz czekać na nowe Sid Meier's Civilization 7, które oficjalnie zostało zapowiedziane na 11 lutego 2025 roku. Od tego momentu będziesz mógł wybrać się w epicką podróż przez tysiąclecia, gdzie poprowadzisz swoją cywilizację od zarania dziejów po czasy współczesne. Buduj miasta, rozwijaj technologie, prowadź wojny i zawieraj sojusze. Wybór należy do Ciebie. W tej odsłonie czekają na Ciebie nie tylko znani z historii przywódcy, ale także wizjonerzy, którzy wywarli trwały wpływ na filozofię, naukę i prawa człowieka. Każdy z nich posiada unikalne zdolności, które pomogą Ci osiągnąć zwycięstwo. Civilization 7 wprowadza innowacyjny system epok. Twoja cywilizacja będzie ewoluować, a każda epoka przyniesie nowe wyzwania, technologie i możliwości. Będziesz musiał dostosować swoją strategię, aby utrzymać się na szczycie. Świat gry zachwyca pięknem i szczegółowością. Obserwuj, jak twoje miasta rozkwitają, a armie maszerują przez różnorodne tereny. Poczuj prawdziwą satysfakcję, gdy twoje imperium rozrasta się i kwitnie. Nie możesz się doczekać rywalizacji? Tryb wieloosobowy pozwoli ci zmierzyć się ze znajomymi lub innymi graczami z całego świata. Udowodnij, że jesteś najlepszym strategiem i poprowadź swoją cywilizację do dominacji nad światem. Civilization 7 to gra dla każdego. Doświadczeni gracze docenią głębię i złożoność rozgrywki, a nowicjusze z łatwością odnajdą się dzięki ulepszonemu samouczkowi. Niezależnie od poziomu doświadczenia czekają Cię niezliczone godziny wciągającej rozgrywki. Jak już mówiłem, gra zapowiadana jest na 11 lutego przyszłego roku. Twórcą jest Firaxis Games, zaś wydawcą 2K. Kolejna zapowiedź dotyczy już aktualizacji gry, która od 5 lat jest z nami na rynku. 11 lipca twórcy Transport Fever 2 zapowiedzieli na jesień ostatnią dużą aktualizację tego tytułu, jednocześnie puszczając do nas oko, że przygotowują dla nas coś nowego. Jeśli zaś chodzi o jesienną aktualizację Transport Fever 2, wprowadzi ona w pełni zintegrowaną przeglądarkę modów dostępną na wszystkich platformach. Dzięki niej gracze będą mogli przeglądać, subskrybować i używać mody bezpośrednio w grze. Ulepszono także ruch drogowy oraz narzędzia budowlane, ułatwiając tworzenie rozbudowanej infrastruktury. I o tym też mówi kolejny news od twórców z 22 sierpnia, ukazujący możliwości tworzenia trójstronnych zwrotnic, co zwiększy elastyczność i efektywność Twoich tras transportowych nawet w ciasnych przestrzeniach. Na ten moment więcej szczegółów nie znam, ale jak tylko coś się pojawi, na pewno o tym powiem. A teraz garść najciekawszych moim zdaniem promocji.
I płynnie przechodzimy do bezpłatnej gry z Epica, a ściślej mówiąc dwóch gier z Epica, bo jeszcze do czwartku, do 29 sierpnia możesz bezpłatnie zdobyć dwa tytuły, z czego jeden to must have dla każdego fana strzelanek science fiction. The Callisto Protocol to survival horror, który przenosi cię na martwy księżyc Jowisza Callisto, gdzie wcielasz się w Jacoba Lee, więźnia w czarnym żelaznym więzieniu. Tajemnicza epidemia zamienia skazanych w przerażające bestie, a ty musisz walczyć o przetrwanie, wykorzystując zarówno broń palną, jak i brutalną walkę wręcz, a nawet unikalną broń grawitacyjną. Eksplorując mroczne zakamarki więzienia i powierzchni Callisto, będziesz odkrywać mroczne sekrety korporacji United Jupiter Company, jednocześnie stawiając czoła groteskowym potworom i walcząc o każdy oddech. To intensywne i przerażające doświadczenie pełne napięcia, brutalności i trudnych wyborów. Drugi tytuł w bezpłatnej, ograniczonej ofercie to Gigantic Rampage Edition. Jest to ulepszona wersja popularnej gry łączącej dynamiczną akcję hero shootera z taktyczną głębią MOBA. Wciel się w jednego z wielu unikalnych bohaterów i walcz w drużynach 5 na 5, przejmując cele i pokonując wrogiego strażnika. Ta edycja oferuje nie tylko wszystko, co najlepsze z oryginału, ale także nowe postacie, mapy, tryby gry, w tym szybszy rush oraz możliwość gry międzyplatformowej. Personalizuj bohaterów, rozwijaj ich umiejętności i ciesz się darmową zawartością po premierze. To doskonała propozycja zarówno dla weteranów, jak i nowych graczy szukających emocjonującej rozgrywki zespołowej. Jak mówiłem, obydwie gry możesz bezpłatnie przypisać do swojego konta jeszcze do czwartku 29 sierpnia do godziny 17. Czas na rozstrzygnięcie dwóch notowań i jednej dogrywki. I zacznę właśnie od niej. Z 20 osób, które wzięły udział, 60% zagłosowało na U-Boota. I to właśnie ten tytuł dołącza do rywalizacji o miano gry miesiąca lipca. Głosowanie to już powinno być w zakładce społeczności. W notowaniu 24 znów mamy sytuację, w której dwie gry zajęły ex aequo pierwsze miejsce. Są to dodatek do High Rise City Vacation Season oraz Prince of Persia The Lost Crown. Obydwie gry zdobyły po 35% głosów z 23 oddanych. Zapraszam więc do dogrywki. W notowaniu 25 mamy bezsprzecznego lidera, którym został Tavern Manager Simulator, zdobywając 58% z 19 oddanych głosów. Dziękuję wszystkim za udział w zabawie i już zapraszam do kolejnych notowań, bo oprócz wspomnianej dogrywki możesz zagłosować na grę lipca i premierę minionego tygodnia. I na dziś to tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Prosto z pieca, który już za tydzień na kanale Simulation Games Geek. Do usłyszenia. Cześć.